Siema, tu Borys Gaming, R K G S T F i zapraszam was na kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na mapie Sosnówka. Yy, dzisiaj yy, będzie grał ze mną Patryk, znaczy nie grał, tylko opowiadał coś tam. Zapraszam was do odcinka, który mi się przesyła, bo mam telefon yy, przy sobie. Yy, no i mi się przesyła odcinek z Minecrafta, oczywiście zapraszam, będzie pod koniec odcinka tam.
Jestem?
Yy, jakby coś, Patryk, to nagrywam.
No dobra, dobra.
No i, yy, i teraz tak, no to teraz to by tutaj porobić. Mm, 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 mm.
Borys, wiesz co zrobię ci nawet?
Co?
Find the button i będziesz miał taki ogród z domem.
No. Dobra, okej. To zrobimy sobie, nie wiem, na przykład...
A ja w ogóle robię Borysowi mapę Find the Button, nie?
No. Dobra, a my sprawdzamy, ile krowy nam wyprodukowały mleka. No mało, szkoda.
Będzie na odcinku, nie? Twoim.
No tak, tak, oczywiście. Dobra, no to co by tutaj porobić, Patryk? A krowy mają dużo jedzenia.
No nie wiem, wiesz to powiem. Tam porób coś sobie.
Dobra, zrobię sobie obrządki chyba.
Czekaj, bo jest komenda give, mapa P, command block.
Dobra.
Lubisz, Borys, command bloki?
No, Patryk, jakby coś...
Wtedy by cię nie teleportowało, bym musiał cię sam tepać.
No właśnie. Yy, czekajcie, bo muszę tutaj znaleźć moją najlepszą na świecie ładowarkę.
Nie, to blok poleceń.
Tylko gdzie ona jest?
No. O, dobra. Skała macierzysta.
O, jest.
Wiesz, że skały macierzystej się nie da zniszczyć?
Co, naprawdę?
No.
A to jest chyba bedrock, tak?
No, bedrock, no.
A ty, to jest skała macierzysta, ale na kreatywie da się.
No da się, na kreatywie tak. Mi chodzi o survival i przygodowy. Na przygodowym nic się nie da zniszczyć. Nawet dirta.
A co to jest dirt?
Ziemia.
Aha. Nawet drzewa się nie da zniszczyć?
Nie, nawet liścia.
Co?
No, nawet świata się nie da zniszczyć, nawet się nie da uderzyć. Tylko da się kliknąć guzik. I dźwignię.
No.
Nawet budować nie można.
Naprawdę? To co tam się robi?
No, na przygodowym, bo tylko się przychodzi mapy na nim, a ja wolę survival. Mapy survival. Nie wolę mapy Adventure. Przygodowy, nie?
Tryb survival.
No,
No, ja gram na trybie kierownik gospodarstwa w farmingu.
City.
Borys będzie zawsze grał u mnie na trybie survival, nie?
No tak, tak, oczywiście.
Bo adventure jest dla, dla prosów, nie?
No, ale ja lubię, ja lubię kreatywny.
No wiem, ale na przetrwaniu zawsze będziesz moje mapy grał.
No tak, tak. Dobra, tutaj zmieniamy łychę.
Na, na przejściu mapy dopiero będziesz musiał, będziesz mógł tego, kreatywny, wiesz?
No.
Okej, Borys, zrobię teraz jakiś mini domek. Nie?
No.
Poziom pierwszy, fajny baton, nie?
No dobra.
Aha, czekaj, bo zapomniałem o spawnie. Wiesz co, zapomniałem o spawnie.
Gdzie? Dobra, a ja jadę do kur sprawdzić, czy mają porządek przy korycie.
Cześć.
Muszę coś tam im zrobić. No chyba, że muszę. Dobra. Okej, no to tutaj robimy maxi. Moją szuflą z Masejem.
Guzika potrzebuję, bo nie mam guzika i bez guzika bym zrobił te, nie?
Gdzie? Czekajcie. Czekajcie. Ja nie umiem tej ładowarki jeszcze trochę obsługiwać. Tak dawno nie grałem w farminga, ale...
Aha, jeszcze tabliczka, nie?
Tak naprawdę to ja umiem tą ładowarkę obsługiwać.
No.
Okej. What the hell? Eee, okej. Jak to czystość dziewięć procent, kurde, ogarnijcie się.
Dobra, komendę wpisuję title.
Co to, deszcz? Może być nie.
Title.
A dobra, niech se pada i tak dzisiaj nie robię.
Ordained, drop.
I tak dzisiaj nie robię, ale to nieważne, więc niech se pada. Kurde, nie mogę zahamować.
No nie pamiętam tej komendy, jak się pisało tą komendę title, wiesz? Jest, title, zarządza ekranami tytułowymi. Title.
Dobra, wsiadamy tutaj do tego ciągnika John Deere'a i dosypiemy trochę słomy.
Aha, dobra, bo już rozumiem. Autor mapy tutaj jeszcze musi być title napisany. Małpa P, title. Nie title, tylko title. Ordained. Drop. siedem, siedem. Dobra. Jest. Jest, poleciałem, udało mi się ten, polecenie tytułowe dać, wiesz?
O, no to...
Autor mapy, Ordained Drop osiem siedem siedem. Taki fajny napis tu bądź taki jest, wiesz? Dlatego właśnie, właśnie to zrobiłem, bo ja lubię tak, te takie napisy tutaj.
Oh no!
Okej, Borys, teraz tutaj tylko ustawienia.
Wszystko będzie ustawione automatycznie.
Dobra.
Czyli nie, be, nie będziecie teleportować w ogóle do ustawień, tylko będzie wszystko od razu ustawione.
O, no dobra.
Muszę tutaj takie repeatery jakby dać.
Dobra, jesteśmy tutaj. Jaki był przepis? Dobra, po co nam przepis? Przecież możemy sobie to szybko ogarnąć. Dobra.
Czekaj, bo, bo zapomniałem redstone'a. Redstone'a, wiesz co to jest redstone, nie?
Tak, wiem. Wiem dobrze, co to jest.
Teraz zamienić sobie za skałę macierzystą. To będzie bardziej ten guziczek na dole. Sorry, że ten guziczek będzie bardziej na dole, bo tak musi być. Teraz to się będzie...
Dobra.
Ty, aha, bo ja muszę ten przekaźnik. Tak?
Weźmiemy twe bele... Czekajcie. Sobie pomnożę. osiem, osiem. Czekajcie. Dobra, jakby coś to ja sobie mnożę w głowie. osiem razy dwa, osiem razy dwa. osiem razy dwa, szesnaście. Yy.
A co ty Borys robisz? Jakiś tam ten robisz?
Co?
A co ty tam dzielisz, znaczy mnożysz?
A dzielę, czy wejdą, mnożę, czy wejdą dwie kostki siana i dwie kostki słomy.
No dobra.
Okej.
Dobra, bo ja tutaj testuję te wszystkie, czy działają te, te, te. Okej, dobra, wszystko zrobione, tylko teraz tu muszę komendy, nie?
No.
Title, małpa, P, T.
Patryk, a dopiero który już poziom robisz?
Ja jeszcze nie robię poziomu.
A to tylko...
Ja robię do, dopiero spawna.
Aha, okej.
Tylko Borys, klikniesz, klikniesz ten guziczek, ustawień, nie? I wszystko od razu pomy...
No.
Ten, nie będziesz musiał wszystko ustawiać, tylko od razu będziesz miał. Game mode, game mode zero, małpa P. Tu będzie jeszcze G, nie game, tylko nie wiem, temów nie będziesz tracił, ale jak już zostanie wysokości, to stracisz życie, ale tak nie będzie. Yy, czy jak to było? Jak to było? Ten, tego, difficulty, dobra. Difficulty
Ale nam się rozpadało.
zero.
Piszę małpa P, czy nie? Chyba małpa B. Dobra. Ustawiono pomyślnie.
Dobra, jedziemy.
Byliśmy na obiad.
Co?
Nie, to nie do ciebie mówiłem. Start. Tu będzie start. Okej. Okej, teraz muszę tu przeleportować się, nie?
Przeteleportować.
Tutaj.
Dobra, okej, jedziemy dać jeszcze owcom coś do jedzenia.
Czekaj, bo muszę ten, okej, dobra, to... To... Dobra, czekaj, bo teraz muszę ten, title. M. No. U, Borys, też będzie ten napis, że... Ten, nie? Malinowy drzew.
D.
Title. Poziom pierwszy. Tu będzie.
Łe, coś nam urosła kukurydza. Ej, kurde, ja zapomniałem planów na ten odcinek.
Dobra. Le, le, le. Title małpa P. Subtitle.
I czekajcie, ile owce mają? Łe, musimy jeszcze dodać. Yy, a zaraz będziemy jeszcze musieli myć ten Borys, ponieważ...
I Borys, jak to zrobić teraz? Dobra, niech będzie normalnie title. Chyba Borys ci się spodoba to coś. Tylko może nie udało się ten. Pierwszy.
Dobra.
I Borys to nie chce dzia- działać, czekaj. To może być, czekaj, czekaj.
Jakbym miał większą łychę. Wow.
Ty, Borys, rozumiem już. Rozumiem, tu muszę obserwator dać. A dlatego, wiesz, bo nie mogę tego. Teraz czekaj, obserwator, nie obserwator, tu jest obserwator. Teraz obserwuję. Eee... Aha, tabliczka już mi nie będzie potrzebna.
Dobra, okej. Owce ile mają?
Nie mogę tego zrobić, czekaj, to jak ja mam to zrobić? To nie działa. Ja to jakoś to muszę zrobić, a nie mogę tego zrobić, czekaj. Hmm. Czekaj. Jakby to... A, wiem jak to zrobić, jak to, wiem jak to zrobić, dobra, czekaj. Ym... Ty, wiem. Wiem jak to zrobić. Wiesz jak, wiesz, wiesz jak to zrobię?
Jak?
Normalnie.
Patryk, a ile...
Potrzebuję tylko pistonu.
Patryk, a tak w ogóle to ile będzie tego? Poziomów?
Nie wiem. Czekaj, bo jest nie ten piston. Normalny. Czy ten guzika, żebym zabrał.
No.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, no to zrobię. Na piston tu. To nie będzie tego. Czekaj, tu będzie... Czekaj. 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 No czekaj. Givenchy. O, dobra, to tak zróbmy. A czy to działa w ogóle? Tak, działa. To uda mi się. Borys, udało mi się.
No, no to fajnie.
Muszę tylko tam dać. Trochę trudno, bo trochę mi długo to zajęło.
Dobra, tu też.
To jest taki dziwny mechanizm.
E, nie T P, tylko title, małpa P, e, subtitle, działka, to title, małpa P, title, y, poziom pierwszy. Teraz trzeba zasłonić. Działa! Borys, udało mi się, działa!
O.
Będziesz miał te poziomy, te? Nazwy poziomów będziesz miał, wiesz? Muszę takie mechanizmy robić, że nie uwierzysz.
A ile już poziomów zrobiłeś?
No dopiero pierwszy robię.
Ty.
No muszę, bo, bo musiałem jeszcze mechanizmy na tym, na spawnie robić. No nie mechanizmy, ale... Właśnie ty.
Co ja robię?
Nie wiem, bo ja nie widzę twojego ekranu.
Patryk, wiesz co?
Co?
Wziąłem sobie jakieś ziarna do siewnika, które mają być. Kurde, co ja mam z tym niby zrobić? Halo, zaraz tutaj zrobię left control i się tak. Dobra, robię left control i. Bo ja musimy za chwilę kończyć odcinek, bo dwadzieścia jeden minut jak zawsze.
No. No. Dobra, tutaj mamy takie coś, tutaj takie coś.
dwadzieścia dwa.
To, oj, tylko fajna piwnica, tu jasna piwnica.
Okej.
Nie, piwnica to jest drugie piętro.
Łe.
O, takie fajne. No nawet, nawet dobre, fajne. Takie, no, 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 fajne, nie?
No, dobra. Okej.
Jeszcze tyle mechanizmów muszę zrobić. Na każdym poziomie muszę jakiś mechanizm zrobić.
Okej.
Mechanizm.
Dobra. Yy.
Jesteś mi winny bardzo dużo mapek. Teraz ty musisz mi jakąś zrobić.
Co? Ja ci nie będę robił żadnej mapki.
A czemu?
Bo ja nie umiem po pierwsze.
A.
Nie umiem robić mapek.
Dobra.
Tylko kurde, jak się nabiera z tego robię. No tutaj pewnie.
Ja zrobię głupi dach. Bardzo głupi. Który bardzo brzydko wygląda.
Nie będzie kominu, jest taki bardzo dziwny ten dom. Bardzo dziwnie, bo wygląda ten dom, ci powiem. Bardzo dziwnie. No kurde, teraz będę musiał tutaj wejść. Otwieram sobie tutaj drzwi te, nie?
O, dobra, teraz. Tyle mam nadzieję starczy naszym kurom.
No.
O! Jeszcze będzie akcja sprzedaż jajek.
No.
Ale ja mam akcję, Patryk, na następne odcinki. Już trzy odcinki mam zaplanowane.
No.
I chciałbym je dzisiaj zrobić, ale chyba nie.
A czemu?
No bo nie, bo może zapomnę kiedy indziej. Oj.
A, a dzisiaj mojego nawet nie nagrasz.
No nagram, nagram. Te trzy odcinki z serii Farming Simulator. I jeszcze chciałem z innych serii nagrać odcinki, więc e, pokomplikuje mi się.
No.
Czyli no trochę mam dzisiaj plan. No ale i tak następny odcinek. Jak nie przestanie padać, to będzie no kiszonka.
Na ten tłok muszę zrobić. Nie wiem czemu, ale muszę ten.
Okej, za trzydzieści sekund odcinek dobiegnie końca, bo no zaraz będę rozpoczynał kolejny odcinek, potem muszę się tam. No to tutaj niech sobie stoi. Tak więc w tym odcinku to już będzie wszystko. Poczekamy do równych dwudziestu pięciu minut. Dzięki za oglądanie, Patryk, pożegnaj się.
Pa.
Dobra, to...